No i witajcie, moi drodzy, <clears throat> w miejscu, w którym skończyliśmy. Mamy aktualnie e, zadanie, żeby przejść się do posterunku Wiormas. I to już będzie chyba ostatnie zadanie. Zapełnimy e, naszą ostatnią sakiewkę, e, że tak ujmę. I zróbmy to tak. Przejdźmy na sam dół wioski. <clears throat> Przejdźmy, przejdźmy, przejdźmy. O, i teraz tak. E, wylądujemy tu, przejdziemy tu. Nie, albo tu pójdziemy. Dwa heksy w prawo. Nie. Patrzcie, no nie tu. Tu i tu. I jesteśmy teraz w tym miejscu. Czyli musimy przejść. Musimy przejść tutaj. Eee, czy przejdziemy tu, to najlepiej od razu do rogu przejdziemy. <clears throat> Jestem ostrożny. Bez chojraczenia. <clears throat> Mhm. Cyk. Przejdźmy tutaj, póki jeszcze widzę, że jest bezpiecznie. <clears throat> Jeszcze gardło, no. Idziemy, idziemy, tu jest droga. Nas nie interesuje. Lisek, chytrusek. O kurczę, głodny? dwadzieścia pięć. Akurat. Mhm, przyszliśmy tutaj. Tutaj. I tutaj. I już jesteśmy na miejscu. No. O! O, schowam się za drzewkiem. Po siedemnaście. Przeczekamy. No. Czekamy na kolejnego koleżkę. sześć tur, pięć. No, mogłem zamiast czekać odejść. Mój, mój błąd, ale o, ciężka maczuga. To może być coś warte. sto dziewięćdziesiąt dwa. No. Eee, weźmy. <laughs> Powiem wam, że niechcący kliknąłem, ale widzę, warto było. Wejdźmy.
Ach, wejdźmy, wejdźmy. Zabij li- lidera i uratuj handlarza. No zapra... A ty łucznik jesteś. No proszę bardzo. No i trafił, no. To jeden dziad. Skóra z dzika. Biorę. Nie, no za to łuku nie biorę. Nie, starą koszulę też nie potrzebuję. <clears throat> Ho, kurczę. Sam siebie, no ale inteligentnie. Sztylet. Ha, no coś tam warto. Muszę odpocząć, bo naprawdę mi... A, tu jest wróg. No, przejdźmy kawałek. No i cudownie, mogłem się tego... Pięknie. Czepiec wieśniaka, który jest wart nic. No, same widzę, najlepsze itemy zdobywam. Odpocznij sobie, wylecz się trochę. No jeszcze, jeszcze. Jeszcze na spokojnie. sto trzy. No i jestem już wyleczony maksymalnie. A tu nic nie ma. Naprawdę nie chcę tego przeszukiwać. Tutaj ktoś... Nie, nikogo nie ma. Mamy... O! Jest złoto. Mm, są stoły. No. trzydzieści krytyk. Pięknie. No mam nadzieję, że to nie jest ten. Po siedemnaście. Co to jest? No naprawdę się mi opłacało. Przeciwnicy. Jaki przeciwnik? Aha. No to poczekamy na ciebie. I jeszcze turę.
No i... <laughs> Muhahaha. Kiedy w końcu będę miał ten poziom? <clears throat> O, jestem spragniony już. E, już, już się za to biorę. Ojejku, jeszcze. No to wezmę, bo on zawsze jest coś wart. No. Tutaj nikogo nie ma. O, miód pitny. Kurczę, może się opłaca jednak niszczyć. A tu tyle skrzyń jest. Atakuj, atakuj. No zapraszam. A, przy okazji zgłodniałem. Zjemy sobie coś. <clears throat> Coś wrzuciłeś? Nie. Ale tutaj też nic nie ma. No i wejście na drugi poziom. I tu na klatę wchodzą mi od razu. No, tak jak myślałem. <gasps> O, skubany. No, żryj to, bękarcie. Co zaraz wyskoczy? Tak, no, tak jak myślałem. Po siedemnaście. No. Myślę, że wyjdę sobie. Odpocząć. To był dobry ruch. I tu już koleżka na, na mnie czeka. Z tarczą. Ale im zrobiłem rozpierduchę. No, przejdź kawałek. No. Teraz przeszukajmy. Tu nic nie ma i teraz tak. Eee, nabijana maczuga, toporek łowcy, stabilizator. Nie przyda się, może zostać. Nie. O, tak zrobimy. <clears throat> A, to podwójnego potrzeba. Dwóch miejsc w sensie. No to zróbmy tak, tak. No, nie udało się tak super zrobić. Tu nic nie ma. Idziemy dalej, to jeszcze nie był, widzę. Okej. Tutaj też nic. Przejdźmy się. Nie, tu nikogo nie ma. Ech, pomidor. Na co mi pomidor? Uuu. To niepokojące. I tu ktoś mi wyskoczy. Aha. No, ty chodź do mnie, jak chcesz. No. Bardzo pięknie. No co mamy? Łuk łowcy, toporek wieśniaka. No, nie, dzięki. No może być. Weźmy. Weźmy. I teraz tu oby nikt nie wyskoczył. Cisza przed burzą. O, jest. Prosto w twarz. No dokładnie. Mam toporek łowcy. No, jesteś warty nawet. No. Co ty? Zwój identyfikacji jest! Odpocznijmy chwilę. To jest to, co chciałem. Ty, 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 ty. Pięknie. Laska pielgrzyma. Zwój identyfikacji. No. Oby teraz tylko nie paść. Co tu jeszcze mamy? Jeszcze, jeszcze jakbyśmy znaleźli jeszcze jeden zwój. Ojejku. Moja radość byłaby naprawdę.
Duża, konkretna. Otwórz. Kasa na stół, smarkaczu. No. Po co było tak kozaczyć? Hmm? Już tak nie kozacz. Zobacz, że kolega już tak mówił. Jak co, jak co mi się podoba. Człowiek. Jeszcze toporek łowcy, ale to zaraz go wezmę. I chyba w tym przypadku, w tym przypadku ja chyba wyrzucę skórę. No. Chyba tak. Już nie mam jak wziąć te rzeczy, a myślę, że ten topór będzie o wiele e, o wiele cenniejszy. Zjedzmy sobie coś. Cieszy mnie to, że trzymasz się w kupie. Toporek łowcy. siedemdziesiąt. Okej, trochę się nie opłacało. Ale bojowy tasak. <sighs> Tu nic nie ma. Czyli tu będzie nasz kozak? Nie, nie w tym pokoju. W tym. Otwierać. Open up F B I. O, podwójne to na pewno to będzie ten kozak. No, tak jak myślałem. I ostatni cios. Fatality. O tak. No. Co to jest? Kiny. To to. Ale hajsu, moi kochani. Ale mam hajsu, moi kochani. dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, jak z tego będzie bił. Ale się, jeszcze gwiezdny pył. No, zanim cię uwolnię, poczekaj. Podręcz, podręcznik buław. O kurczę, drugi. Ale, wiecie co, zobaczcie. E, dwieście, pięćset, e, dziewięćset pięćdziesiąt, tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc dwieście, no tysiąc trzysta, tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tysiąc sześćset, tysiąc siedemset, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Prawie dwa koła. Moja najgłębsza wdzięczność. Nie wiem, jak ci wystarczająco ci podziękować. Gdyby cię tu nie było, zginąłbym na pewno. Ale nie martw się już o mnie. Potrzebuję minuty, by odzyskać zmysły, a potem podążę twoimi śladami i wrócę do domu. Och, moje kolana drżą. Te łajdaki nawet nie zadały sobie trudu, żeby mnie przeszukać, więc mam coś w kieszeniach dla ciebie. Kolejny hajs, kolejny hajs, ty, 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 moc magiczna. No. E, Dziena. E, co to jest? Co to jest? Ym, skuteczność leczenia. Jaka jest różnica? Energia plus pi... O, to nie, to pa... O, panie. O, panie kochaniutki, o. No. Miło było cię poznać. Zadanie wykonane, jak najbardziej wracamy do wioski. I to chyba aż tutaj trzeba przejść. Powiem wam tak. Jestem już kozak. Naprawdę jestem już kozak. Eee, oj nie, tutaj niechcący kliknąłem. Co, chyba gdzieś tędy tutaj, tędy szedłem. Mhm. Jestem już kozak, to mi się podoba, czyli to na, tak naprawdę czas już pójść do innego miasta. Jestem już mocny, potrzebuję mocniejszych rzeczy, mam sporo, sporo złociszy, więc na pewno warto już przejść do tego drugiego miasta. Powtórzę jeszcze raz, do drugiego miasta. Jeszcze nam sołtys da hajs. Hmm. Mówię wam, z tego będzie niezły hajs. Czyli tak, e, jeden w górę, jeden w lewo i jesteśmy tutaj. Te jeden do góry i w bok. Optymizm. No, nie wiem, czy widzicie, ale moja postać cały czas jest nastawiona optymistycznie. <laughs> Zresztą jak tu nie być, jak jestem taki kozak. Kochani. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale taki, e, taki tryb skakany, jeżeli chodzi o starsze gry, to bardzo mi się przy, przypominają chyba Pokemony, tak? Tam się tak chodziło. Albo w sumie się nawet przesuwało, ale strasznie, strasznie mi to jakoś tak przypomina Pokemony.
Wybacz, Jelonku, nie mam na ciebie czasu. Jeszcze chcę przed nocą wrócić, by móc sprzedać wszystkie swoje zdobycze, ale chyba to już czas, gdzie kładą się spać. Zgadłem? Ta. Napijmy się dwa razy, napełnimy. A, a prześpimy się. Pójdę się przespać. O. Ciśnij, ciśnij. Pośpij sobie do piętnastej. O. No, wychodzimy. Nie, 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 nie. No. O, i teraz tak. Yy, na dzień dobry. Kowalu, mój drogi. O, ho, ho, ho. Chłe, chłe, chłe. czterdzieści osiem. Trudno. A. Czy ja sprzedałem ten dobry sztylet? Tak, chyba to zrobiłem. No trudno. Wiecie co? Chyba ja tej broni w ogóle nie będę. Nie. No, to, to zobaczcie, dwa tysiące prawie zyskałem. Mm, mm. No, naprawdę. Ojejku. No nic. Eee, skoczymy do sołtysa. <laughs> On nam da trochę hajsu. Mhm. Przybyłem po nagrodę. Dzięki. czterysta pięćdziesiąt. Masz jakieś... A, tu już się powtarzają te, te zadania, więc ich robić nie będę. Mm. Hmm. Zróbmy tak. Tak, zrobię save'a. Zrobię save'a. E, cyknę save'a. Jestem głodny? Tak, trochę jestem głodny, więc sobie zjem. E, kupię od ciebie to mięsko i do tego jeszcze jeden dzień. Jeden, na jeden dzień mój pokoik, proszę. Jestem ciekaw, czy idąc do innego miasta, czy ta skrzynia będzie w jednym mieście, czy będę musiał jednak te wszystkie rzeczy zabrać. To mnie trochę niepokoi, no bo zobaczcie, ile ja mam hajsu, przecież to szlachta ma się poruszać.
Z takim hajsem po drogach tych niebezpiecznych. Bez sensu. No, prawie, no, dwa i pół tysiąca. E, tak, kolejny tutaj wrzucamy. E, tutaj wrzucimy gwiezdny pył, już drugi. Teraz jestem bardzo, bardzo ciekawy tego sztyletu. Także wykonajmy to. Za pięćset. O proszę. Który jest ten tysiąc? Ten za dwieście, <clears throat> dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Jest dosyć już złachany. dziewiętnaście. Jest lepszy. Szansa na krwawienie to samo, krytyczne, szansa na kontrę. Obra- o, obrażenie od ognia plus dwa. Mm. O, tak zrobimy. No. I jestem ciekaw jeszcze tej mikstury. Ale się nią teraz aktualnie zająć niestety nie mogę. Eee, tym miłym akcentem położę się do łóżka. Zasnę o siódmej i zapraszam was na, na szybciutki odcinek kolejny, w którym już się przemieścimy do innego miasta. Dzięki za obejrzenie, za oglądanie mnie, cześć.